W takie piękne dni jak teraz po prostu chce się spędzać czas na dworze. Natomiast zamiast czekać na pociągi, które naprawdę często nie dojeżdżają, może już czas, żeby wyciągnąć nasz motocykl i po prostu cieszyć się z jazdy. W tym odcinku będziemy jeździli Hondą Africa Twin i opowiem wam o tym, co zrobić, aby sezon motocyklowy był jak najdłuższy, jak najwcześniej go zacząć i jak najpóźniej skończyć. Przy tym cały czas mieć radość z jazdy. Powiem wam, że tęskniłem za motocyklem. Naprawdę tęskniłem za słońcem, za motocyklem i za jazdą. Ale pięknie tu jest, naprawdę ładnie. Jesteśmy właśnie nad zaporą Pilchowice. Zresztą zobaczcie kadry, genialne kadry, jak tutaj świetnie wygląda. Wszystkich z Dolnego Śląska i nie tylko zapraszam. Nieważne, kiedy to będziecie oglądali, po prostu warto tutaj przyjechać motocyklem. Jest pięknie, fajnie się tutaj jedzie. Drogi są trochę dziurawe, ale jest po prostu przepięknie. Ja tutaj zgubiłem chłodnicę, zrobiłem dziurę w chłodnicy. Nie w tym motocyklu na szczęście, ale zrobiłem. <laughs> Także są wspomnienia. Wracając do tematu. Temperatura to jest najważniejsza rzecz, kiedy jeździmy wczesną wiosną i późną jesienią. W tej chwili mamy marzec i jakieś czternaście stopni. Natomiast kiedy wyjeżdżałem rano z domu, było około czterech stopni, przez pierwszą godzinę było między cztery a osiem stopni. Czyli jak się domyślacie, generalnie bardzo, bardzo zimno. Na motocyklu ta temperatura, kiedy jedziemy, odczuwalna jest jeszcze niższa. I to nie jest tak, że nie da się jeździć. Generalnie da się jeździć, ale trzeba się do tego odpowiednio przygotować. Opony to jest punkt styku naszego motocykla z asfaltem, coś, co nas trzyma i wpływa na to, kiedy przyspieszamy, hamujemy, pochylamy się w zakręcie. Generalnie opony muszą być po prostu dobre i musimy o tym pamiętać, że w chłodniejsze dni na pewno nie będą się rozgrzewały do optymalnej temperatury i będziemy wprost czuli różnicę w przyczepności asfaltu. I to nie jest tak, że trzeba się tego jakoś strasznie bać, trzeba po prostu o tym pamiętać i to kontrolować. I tak samo jest z hamulcami. To jest drugi element, który po prostu musi być dobry w waszym motocyklu, musi być w dobrej kondycji. On zawsze w powtarzalny sposób musi was wyhamować. I pamiętajcie o tym, że skoro mówimy o jeździe w zmieniających się warunkach atmosferycznych, w zmieniającej się temperaturze, to po prostu będziecie czuli to, jak wasza droga hamowania się wydłuża, a jak przyczepność waszych opon się zmienia. Warto to kontrolować, nie ma się czego bać, po prostu trzeba jeździć, myśląc o tym i wszystko będzie w porządku i dzięki temu będziemy cieszyli się z jazdy motocyklem. Bo każdy wariat się jest w stanie rozpędzić, ale trzeba dobrze jeździć, aby odpowiednio wyhamować. Mamy już przygotowany motocykl, zakładamy, że jest w dobrym stanie. Teraz najważniejsza rzecz, czyli my.
I tutaj mamy dla Was kilka życiowych porad popartych doświadczeniem, jak się cieszyć po prostu jazdą w niskich temperaturach. Przede wszystkim ubranie motocyklowe. W idealnym świecie mielibyśmy po kilka motocykli i kilkanaście kurtek na każdą pogodę inną, ale kiedy mamy na przykład Adventure'a i chcemy po prostu jeździć, albo nawet Nakeda, chcemy przyjemnie, fajnie jeździć, idealnie będzie spisywał się zestaw turystyczny. Pierwsza ważna rzecz to jest spięcie całego zestawu razem, czyli musi posiadać odpowiedni zamek. Najlepiej na zimne dni sprawdza się długi zamek, więc cały zestaw spinamy razem. Jeżeli tego nie mamy lub boimy się trochę tego, że jednak nie do końca, że coś tutaj może podwiewać, że ta kurtka nie jest taka długa, jak powinna być, to warto zastosować dobry pas nerkowy. Jeżeli mamy już kurtkę, to o czym warto pamiętać? Najważniejsze w naszym zestawie będzie to, co nas chroni przed wiatrem, a w późniejszej części sezonu pozwoli nam ten wiatr do środka łapać, więc wentylacja oraz membrana. Wentylacja musi być dobrze zamykana. Jakby super, że jest jej dużo, tutaj mamy jej dużo, ale jeżeli nie jesteśmy w stanie jej szczelnie zamknąć, to będzie nam cały czas podwiewała do środka. W przypadku tej kurtki mamy bardzo dużą ilość wentylacji z porządnymi zamkami, więc nie ma żadnych problemów. Drugim elementem to jest membrana, ponieważ membrana nie tylko zamyka nas przed deszczem, ale przede wszystkim przed zimnym wiatrem. I to nie jest tak, że wystarczy mieć, założyć membranę i biegać przy pięciu stopniach i powiedzieć, że jest wam ciepło i super. Nie, ale jest dużo, dużo lepiej niż jakbyśmy jechali bez tej membrany. Więc jakościowo, im lepsza membrana, tym lepiej. My tutaj mamy membranę Sympatex, czyli myślę, że taką drugą od góry, którą najczęściej spotykamy w kurtkach motocyklowych. Trzecim elementem w przypadku Patrola jest podpinka ocieplająca, która jest dosyć cienka, przyjemna i dobrze leżąca. Teraz część osób sobie pomyśli, kurde, ale to wezmę sobie zwykły polar, wrzucę do środka, kupię kurtkę jednowarstwową i będzie super. No tak nie do końca. Generalnie chodzi o to, że po pierwsze będziesz strasznie wypchany niczym miś polarny albo bałwanek, a po drugie to wszystko w środku będzie nieoddychające, spocisz się, nie wiem, będziesz wypychał motocykl, tak jak my dzisiaj na przykład, e, spocisz się, przewieje cię i generalnie niby nic się nie stało, a na następny dzień kaszel, gorączka i kopniak żony, że co ty robisz w dupie. <clears throat> Dobra, za bardzo pojechałem rodzinnie. To samo tyczy się kurtek puchowych, typowych kurtek zimowych. Poza tym, że możemy się po, po prostu w nich spocić, bo one nie będą oddychały, to nie zapewniają nam żadnej protekcji. Więc teoretycznie można, ale po co się męczyć? Lepiej mieć trochę więcej komfortu, a przede wszystkim bezpieczeństwa.
A przy okazji pamiętajcie o naszej wyjątkowej usłudze Odbierz w sklepie. Możecie za darmo zamówić dowolny produkt do przymiarki w sklepie stacjonarnym i dopiero na miejscu zdecydujecie, za co płacicie. Resztę zostawiacie bez żadnych konsekwencji.
To, czym się różnią właśnie kurtki motocyklowe od zwykłych kurtek, to są te tkaniny techniczne, specjalne, które są cieńsze i mają dużo lepsze właściwości. Nasza kurtka Patrol jest wykonana z kordury. To samo w sobie jest ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, kordura jest bardzo trwałym, mocnym materiałem, więc podczas tarcia o asfalt będzie nas po prostu dłużej chronić, a po drugie jest mniej nasiąkliwa, jeżeli chodzi o wodę. I to nie jest tak, że jak zacznie padać, to sama kordura wystarczy i po prostu będziemy, nie będziemy mokrzy. Nie, po to jest membrana w środku. Natomiast dłużej będzie trwał ten efekt nasiąkania kurtki wodą. Powiedziałem Wam o kurtce. Spodnie są bardzo ważnym dopełnieniem naszego zestawu. Mówiłem Wam o tym, że trzeba je spinać i tak dalej, ale dlaczego najlepiej brać jakby cały zestaw jednolity? Ponieważ są tak samo zrobione. Czyli ja także w spodniach mam odpowiednią wentylację, odpowiednio zamykaną, mam także membranę i podpinkę ocieplającą. Mogę sobie to regulować, wypinać, wpinać, robić generalnie to, co chcę. I to jest ważna informacja, bo ostatnio, kiedy miałem fajną, ciepłą kurtkę u góry, a na dole dżinsy motocyklowe, jechałem w dziesięciu do dwunastu stopniach, to mi tak przewiało klejnoty, że przez następne trzy dni, no sami wiecie. Co wziąć ze sobą poza kurtką i spodniami? Bardzo ważnym elementem, myślę, że kolejnym najważniejszym są rękawice. W tym przypadku mamy również rękawice patrole, które są ocieplane w środku, natomiast one wystarczą do temperatury, myślę, dziesięciu stopni. Kiedy jest poniżej dziesięciu stopni, już przydałoby się coś mocniejszego, na przykład na Gore-Texie od Helde. Ja w takich rękawicach na co dzień jeżdżę. Dzisiaj, kiedy jechaliśmy rano, to w związku z tym, że nasza Africa Twin ma oczywiście osłony dłoni, ale są plastikowe, małe, niewielkie i nie mamy grzanych manetek akurat w tym modelu, to przejechanie dwieście siedemdziesiąt kilometrów już było pewnym wyzwaniem. Warto przy takim dystansie się z dwa razy zatrzymać, bo po prostu ręce są całe czerwone. To jest pierwszy element, który mimo wszystko będziemy odczuwali. Drugim elementem jest szyja. Szyja jest również bardzo ważna, żeby ją po prostu chronić. Często kiedy mamy wysoki kołnierz, tak jak tutaj, to po prostu o tym zapominamy. I kiedy jest piętnaście stopni, jest super. Ale kiedy nie jest piętnaście stopni, kiedy jest osiem stopni, e, i mamy tutaj kask założony, to tutaj pozostaje taka szpara pomiędzy kaskiem, kurtką a szyją. E, i, i po prostu jest mega zimno. Czujemy, jakby igły uderzały w naszą, w naszą szyję. Szalik to jest bardzo zły pomysł, mówiłem o tym w poprzednim odcinku, więc najlepiej sprawdzi się po prostu komin motocyklowy na Gore-Texie, a kiedy na przykład zrobicie tak jak ja, czyli zostawicie go w pracy, to często wystarczy na przykład taki komin, to jest akurat komin od Buffa i generalnie wkładamy go pod kurtkę, delikatnie do kasku i nasza szyja też już jest chroniona. Całkiem nieźle się to spisuje w dzisiejszych temperaturach, tak jak wspominałem, między cztery a czternaście stopni idealnie. Ostatnim elementem w naszym patrolowym ubraniu motocyklowym, który idealnie się dzisiaj spisywał, bo trzeba było trochę e, pochodzić w terenie z motocyklem, powypychać go trochę, to są buty. Buty, wysokie buty turystyczne z grubą podeszwą, z agresywnym e, bieżnikiem, można powiedzieć, tak jak na motocyklu. I dlaczego takie? I te buty są jeszcze na sympateksie, czyli także mamy membranę oddychającą i wodoodporną, więc w razie gdyby zaczęło padać, to moje skarpetki i moja stopa nadal ma sucho i komfortowo. A jak macie cięższy motocykl i wyższy motocykl i macie tak jak ja metr siedemdziesiąt sześć, to te buty bardzo fajnie Was wspierają. Dzisiaj, poza jedną sytuacją, ale wynikającą z głupoty, ani razu nie miałem takiego poczucia, że ten motocykl mi się zaraz przewróci, ja go nie utrzymam. Wszystko pewnie nogami na podłożu idealnie się układa. Dwie rzeczy, które są zaskakujące, bo niezbyt drogie, a mega poprawiają nasz komfort. Nie tylko zimą, bo niektórzy o tym pamiętają. Warto jeździć po prostu w termo. Tak jak teraz zobaczycie, ja mam cały czas termo na sobie. Akurat to jest termo, można powiedzieć, grzejące. One nie jest de facto grzejące, ale jest na te chłodniejsze dni, jest grubsze. Generalnie w termo warto jeździć cały rok. A latem też tak się mówi, a po co jeździć w termo, nie? A później ściągasz tą kurtkę, jesteś cały mokry, lepisz się i, no nie wygl- i cały pognieciony jeszcze jesteś, nie? A tak, przyjeżdżasz do pracy, przebierasz się, termo ściągasz, wszystkie dziewczyny się na ciebie patrzą i przypominasz sobie, nie byłem na siłowni. I druga rzecz, najtańsza, jaką możemy kupić, a mega ułatwiająca jazdę, to jest pinlock. Pinlock, który zakładamy do naszej szyby w naszym kasku i który zapobiega parowaniu. I to jest mega przydatna rzecz. Teraz nie będzie parowało, ale gdybym wracał do domu wieczorem po osiemnastej, kiedy zaczyna robić się chłodno, temperatura gwałtownie spada, parowanie w zwykłej szybie na bank. A warto się tego po prostu pozbyć. A jeżeli interesuje Was więcej na temat motocykla, jakim właśnie jadę, jak sobie radzi na tych dziurach, a zdradzę Wam, że radzi sobie zajebiście dobrze, to taki materiał z Afriką Twin tysiąc sto w automacie. Także nagrywamy je wkrótce na naszym kanale. Albo już jest, bo kto wie, co wyjdzie pierwsze. Szukajcie. Napiszcie, jak podobał Wam się ten materiał, czy jesteście ciekawi Afriki Twin, czy znacie to miejsce. Napiszcie, jakie inne fajne miejsca jeszcze warto odwiedzić. Mam nadzieję, że będzie dużo komentarzy, pojedziemy te miejsca pooglądać. Pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach. I teraz nie wiadomo, kto się pojawi dalej. Ja? Ruda? Ten trzeci jak miał na imię? <laughs> Sorry, Kuba, to było specjalne.